Siema, jestem Wodyneksa, w dzisiejszym odcinku sobie może pos- poszerza, pos, poszerzamy sobie te drogi, bo jak widzicie, tutaj są różne rzeczy. Sorry jakby co za wiercenie, bo to jest remont u nas w domu. Dobra. Co tam robi? To są tabliczki! Nie gadaj, że on coś tu na tym serwerze zrobił. No co chciałbyś mi pokazać, co tam próbowałem? Znowu tą próbowałem troszkę. Mm. No mogę tam zobaczyć, co tam jest. Z chęcią tam zobaczę. Oczywiście jeszcze wam na szybkości pokażę, co ja z moim bratem zrobiłem. Tutaj taki tunel do jego domku. On ma tu malutki.
To jest mój ding.
No, tam są tylko cztery śnieżki. On, bo on tam bogactw nie ma, nie? Tu z diament.
Mamo, bo faje semom.
No i jeszcze ogólnie chciałam wam pokazać kolejne przejście.
Pocho.
No, o tutaj, tutaj jak zauważyliście, drzwi już nie ma. To jest przejście do tego domku, który był kiedyś villagera. Zresztą więcej villagerów jest w tym portarze, portarze. Ja już tu przeszłem oczywiście Minecrafta całego. Dobra. Bez względnego przedłużania, bez względnego przedłużania już zaczynamy. Więc poczekajcie chwilę. Bo jak widzicie, już jesteśmy po króciutkiej przerwie. Trochę tam już przestali wiercić. Tylko na to czekałem. Fajnie tutaj ma tak dużo rzeczy. To, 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 to co wykopałem. To to jest takie długie? Czekaj, ciekawe, co w tym jest. Bloki węgla, kowadło? No wątpię, żeby coś w kowadle w ogóle było. Fajne to jest. Dobra, idziemy sobie dalej troszeczkę. Okay. On tu ma nawet krowy, tam miał kurczaka i tu są krowy. Jeszcze owce. Świnie? No to spoko. Nie wiedziałam o tym. To będzie taki króciutki. Może trzyminutowy, a nawet krótszy. To była ta skrzynka. Nie bierz tego. Mam nie brać mojej zbrojki. Zobaczcie. Mi sam zbrojkę zrypał, kiedy ja ją do skrzynki włożyłem. Ja mam tego nie brać. Jajka. Jajuszka sobie weźmiemy. Ile jajek, jak on musi zarabiać na tych jajkach. Ale mało tych kur tutaj ma. Trochę tu dorobimy kurczaków. Dobra, jak się wyklują, dobra. Więcej już nie wkładamy. Dobra, zostawię mu to, niech się chłop cieszy. Tak ten serwer będą so... Co to jest? No przepraszam bardzo. Muszę zobaczyć, muszę to no po prostu przetestować. Ile to wytrzy- ile ja mogę na tym wytrzymać pod wodą? Na tym serwerze jest tyle lagów, więc będziemy go niestety usuwać. To jest ostatni odcinek. No tak trochę też żałuję, że to jest ostatni odcinek. No, no co zrobisz? Serwer za bardzo laguje. No i znowu zaczęli wiercić.
Dobra, myślę, oby wam to nie przeszkadzało troszeczkę to wiercenie. No bo myślę, że to jest, nie jest takie aż... Trochę słaba pora na nagrywanie odcinka, ale dobra. Patrzcie, to są te lodowice, co zrobił... Yy, chciałam zrobić mojemu bratowi, ale to wszystko, jak wiecie, yy, no się roztapi, roztopiło. Myślałem, że to się nie roztopi. Jak stąd musimy wyjść, idziemy nad jeziorko. Zobaczycie, ile dzięki temu wytrzymamy. Widzicie, jakie to są lagi. Okej, może wy nie będziecie mnie tak zbytnio słyszeć. Ej, to jest koks, ile to wytrzymuje. Nawet krople się jeszcze. Teraz dopiero co bąbelki się pojawiły. Spójrzcie, jak to długo wytrzymuje. Przecież to jest najlepszy hełm w grze, w Minecrafcie, nie? Takiego hełmu jeszcze chyba nigdzie nie było. Jeszcze nie wiedziałam, że taki hełm ktoś w ogóle zrobił na survivalu. I jaki on miał, musi, jaki on musiał mieć level, żeby to tak zenchantować. I nie patrzyłam ogólnie, jaki ten miecz, nie no. To wytrzymał z parę minut chyba pod wodą. Kurde, jak mi jeszcze tego Minecrafta laguje. Bo tyle on zżera już pięćdziesiąt megabajtów. Ta mapa. Zdecydowanie nie jest super. Że ta mapa aż tyle zabiera megabajtów i sorry, cały czas przepraszam was za to wiercenie. Ale no co zrobię? Dobra, zasypię tylko jednym. Dobra, zalepiony, będziemy mogli patrzeć nawet prosto. Okej, no to my, ja już będę może trochę głośniej mówić. Ale póki nie ma tego wiercenia, to nie. Muszę tam zobaczyć, co tam będzie. Ale mnie aż Minecrafta laguje. To tyle zabiera megabajtów. Że to jest... Nie wiadomo, co to jest. Ale ja muszę zobaczyć, na co on ten miecz zenchantował. Jak to będzie mój miecz? Nie no, ja miecza przecież nie miałem. Co? Niezniszczalność i zaklęty ogień. A to będzie już superancko, tak myślę. Spójrzcie. Pieczone mięsko. No i pie- trzy pieczone mięska, no to koks. Dobra, w tym odcinku to było na tyle. Cześć.